Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie u mnie na kanale. Ja nazywam się Paulina, a to jest kanał Motywatorka, który jest głównie poświęcony odchudzaniu. Zazwyczaj w tym momencie Wam mówię, że zapraszam Was na jakąś pogadankę albo że sobie coś omówimy. Dzisiaj tak nie będzie, dzisiaj robimy mały wyjątek, ponieważ chciałabym Was zaprosić na opowieść. Taką, wiecie, serduszka prosto płynącą. Zapraszam. Rozsiądźcie się wygodnie albo, nie wiem, stańcie wygodnie albo jedźcie autobusem wygodnie, cokolwiek teraz robicie, jak to oglądacie, ponieważ y, teraz spotykamy się na kawie. Ja co prawda nie mam kawy, bo już dzisiaj dwie wypiłam, ale siadam sobie z wami, siadam sobie z tobą, z moją przyjaciółką lub przyjacielem od odchudzania i chciałabym ci coś opowiedzieć. Chciałabym ci opowiedzieć kilka historii w sumie i od razu ci zadam takie pytanie, czy też tak masz? Czy też tak miałaś, miałeś? Yy, czy masz podobne doświadczenia do mnie? Jeżeli tak i jeżeli czujesz, że chcesz się ze mną podzielić tą historią, to zostaw ją w komentarzu, będzie mi bardzo miło yy, ją czytać, że nie jestem z tym sama i myślę, że też ludzie, którzy na przykład się wstydzą napisać, a mają podobnie, też poczują się dobrze, że zobaczą, że jest nas więcej. Słuchajcie, ja byłam otyła przez większość życia. Mało tego, nawet mój mózg mi po- podpowiada, żebym ja powiedziała, że przez całe życie, nie? No bo nie otyła jestem od, od, od kiedy? Od trzech lat? Odchudzanie zaczęłam cztery lata temu? Tak, cztery lata temu, no to zanim to się stało, to wiecie, kilka miesięcy minęło, no to te dwadzieścia kilka dobrych lat chodziłam po świecie otyła. I nie jest to tak, że ja w głowie dalej jestem otyła, że ja patrzę w lustro i siebie wyzywam. Z tym jestem w ogóle bardzo tak okej. Mam to przepracowane ze, so- ze samą sobą, wiem, że ze mną jest wszystko w porządku, dalej chcę się odchudzać i aktualnie jestem w procesie gubienia kilogramów po ciąży i nie mam z tym problemu żadnego, znaczy nie, że z odchudzaniem, wiecie, są lepsze i gorsze dni, ale nie mam z tym problemu, że zostały mi kilogramy. O, nie rozpatruję siebie jakoś źle, nie wyzywam siebie, nie patrzę na siebie krzywo i tak dalej, ale w głowie tak jakby mi zostało cały czas wspomnienie bycia tamtym człowiekiem i obiecałam sobie, że ja nigdy tego nie zapomnę. Że w momencie, kiedy przywitam nowe życie, a można powiedzieć, że ono już trwa od jakiegoś czasu, które będzie wolne od takiego poczucia stłamszenia się tą otyłością, od takiej niepewności, lęku, braku asertywności, tego wszystkiego, co mi towarzyszyło jako otyła osoba, to że ja Tamte uczucia i historie będę cały czas trzymać gdzieś blisko w sobie, żeby nigdy nie stracić też tego flow mówienia o tych problemach. Wyobraźcie sobie, że kiedyś prowadziliście złe życie, powiedzmy, na przykład wywozi, wywodzicie się z biednego domu, albo z patologicznego, albo to i to. Często tacy ludzie, jak zaczynają nowe życie, na przykład wyjeżdżają do większego miasta, znajdują lepszą pracę, zarabiają spoko hajs, odcinają się od tamtego życia, bo za dużą traumą też jest i złym wspomnieniem wracanie tam. I ja, mimo że mogłabym rozpatrywać niektóre swoje sytuacje z bycia otyłym traumatycznie i to, jakim byłam człowiekiem, jak się wewnątrz siebie sama ze sobą źle czułam, obiecałam sobie, że nie chcę się od tego odciąć, że bym chciała, żeby to było we mnie żywe, chciałabym o tym pamiętać, żeby móc na kanwie tego opowiadać cały czas innym o tym i żeby cały czas mieć włączoną tą empatię. To był bardzo długi wstęp, ale chciałam wam to wytłumaczyć, bo bardzo mi zależy na tym, żebyście wiedzieli, że ja cały czas pamiętam. Że to nie jest tak, że schudłaś i już nie jesteś tym człowiekiem, co może się o tym wypowiadać i tak dalej. Raz, że dalej jestem w procesie odchudzania, no owszem, nie mam otyłości, nie jestem tamtą Paulą, ale to jest we mnie bardzo żywe i ja pracuję, że tak powiem, na tamtych wspomnieniach. To cały czas jest ze mną. I dzisiaj chciałabym ci opowiedzieć o takim jednym odłamie bycia osobą otyłą i to było coś, co było stałym elementem mojego życia. Chodzi mi tutaj o wstyd. Nie wstyd taki, że wstydzę się wyjść do ludzi, wstydzę się ubrać, nie mam się w co ubrać, jak ja wyglądam i tak dalej. To zostawmy sobie na, na kiedy indziej, taki wstyd wyglądowo-personalny. Chodzi mi o ogólny wstyd bycia osobą otyłą w zestawieniu z jedzeniem. I działamy na przykładach, bo to wtedy najbardziej otwiera głowę. Wychodziłam do sklepu i nie byłam w procesie odchudzania się. Często też robiłam sobie takie pocieszycielskie popołudnia, wieczory, będąc zwłaszcza na studiach w obcym mieście, gdzie yy, bardzo też przeżywałam swoją samotność i to, że nie, nie jestem, no wtedy z moim chłopakiem, dzisiaj z mężem, w jednym mieście. My przez trzy lata prowadziliśmy związek na odległość. Za bardzo nie miałam ochoty spotykać się ze znajomymi i tak dalej. I ja często chodziłam do sklepu i kupowałam sobie jedzenie. Takie, że ja myślałam, że to, że to jest taki studencki szybki obiad, ale w sumie jakimś przypadkiem zawsze tam wpadało coś, co nie stanowiło element obiadu. Na przykład brałam sobie białe bułki, dwie albo trzy, takie, takie w Żabkach kojarzycie, takie jajowate. Do tego sałatkę y, taką jarzynową, też tam za jakieś trzy złote. Ona oczywiście ma tyle majonezu. I jadłam to z tymi bułkami, to była taka mo- moja obiadokolacja.
Ale potem, żeby jakby się pocieszyć, dalej móc oglądać serial, ale żeby to się nie kończyło, wpadały chrupki. Ja zawsze byłam, do, teraz mam tak, że jestem fanką bardziej chrupek niż chipsów. Mm, jakiś słodycz, nie, no bo zawsze słone trzeba złapać, złamać słodkim. I to, słuchajcie, też eskalowało. W stylu po kilku tygodniach nie wystarczyły dwie bułki, musiały być trzy, nie wystarczyła jedna sałatka, musiały być dwie. Nie wystarczyły tylko chrupki i na przykład lód czy tam batonik, tylko już musiały być chrupki, orzeszki i na przykład cała tabliczka czekolady. Nie? I to tak sobie rosło. I wstyd dotyczył tego, że ja stojąc w kolejce, już jak, zwłaszcza jak ten proces był taki mega rozwinięty i tego jedzenia było bardzo dużo, albo kupowałam więcej, bo myślałam, że to mi będzie tam starczyć na dwa dni, a tak naprawdę, wiecie, w jeden wieczór wszystko sobie płynęło, no po prostu było zjadane przeze mnie. To ja stojąc w kolejce patrzyłam na ten koszyk i myśli z pierwszej kategorii. Jeden. <laughs> Wszyscy na mnie patrzą i wiedzą, że jestem gruba, bo właśnie tyle jem. Wszyscy patrzą na mój koszyk. Ja się wstydzę swojego koszyka, wstydzę się tego, jak wyglądam. Na pewno wszyscy mnie dookoła oceniają, że o, chrupki, no dlatego jest grubasem, no coś tam. To pierwsza kategoria. Druga kategoria myśli, wiecie, one się, się prze, przeplatały ze sobą. Druga kategoria była taka, że jeżeli ktoś się zapyta, to powiedz, że idziesz na imprezę. Jeżeli ktoś się zapyta, to powiedz, że nie wiem, narzeczony czeka w aucie. Wiecie, żeby tak jakby sama sobie układałam scenariusz, jak wytłumaczyć dużą ilość jedzenia. Sama przed sobą się wstydziłam i już yy, na wyrost planowałam to. W ogóle ktoś was kiedyś zapytał, nie? To ktoś <laughs> jakby, że o, przepraszam, dlaczego ma pani dwie paczki chrupek w, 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 w wózku? W życiu nie miałam takiej sytuacji i to się wydaje, wiecie, od czapy totalnie, ale ja wiem to dzisiaj. W tamtym dla mnie to było takie, że okej, dobra. No to powiedz, że jedziesz na grilla, albo coś takiego, albo że kupujesz dla koleżanki, cokolwiek, po prostu wymyślałam. I to byłby taki pierwszy rodzaj wstydu, jaki czułam przy zakupach, z dwóch kategorii, czyli z myśli o mnie, że jaka ja jestem i wszyscy myślą, że ja taka jestem, bo widzą mój koszyk. No a, a druga kategoria właśnie, że wytłumacz tą ilość jedzenia, żeby absolutnie nikomu nie przyszło do głowy, żeby nikt tego nie powiedział na głos, ani o tego sobie nie pomyślał, że ty jesteś w stanie to zjeść, że to jest dla jednej osoby. Ten wstyd, a jednocześnie bardzo silna chęć posiłkowania się tym jedzeniem i poprawiania sobie humoru, jedzeniem go i tak dalej, i tak dalej, była tak mocna, że nie wygrywałam nad tym wstydem i mm, motywowała mnie do tego, żeby zmieniać, uwaga, sklepy. Czyli na przykład w tej Żabce kupowałam bułki, sałatkę i chrupki, a jeżeli miałam ochotę jeszcze na to, siamto i owamto, to po drodze do domu wchodziłam do następnego sklepu już z zakupami z tego poprzedniego. Bo tak silna była chęć zjedzenia, ale jednocześnie nie tak silna, żeby na pewniaka kupić wszystko w, w jednym, tylko musiałam sobie podzielić na dwa. I ostatnie jakby do czego chciałabym się wam przyznać, co bym wam chciała opowiedzieć, to jest to, że kiedy to już urosło tak mega, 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 to zdarzało się tak, że ja kupowałam sobie coś, co brałam do domu i jednocześnie z czymś, co zaczynałam już jeść w drodze do domu. Czyli na przykład robiłam te zakupy, cały czas dzia- będę działać na tej bułce. Ja nie mówię, że tak było codziennie, że tam dwie, trzy bułki, te sałatki majonezowe i chrupki. Jednocześnie brałam już hot doga w Żabce, jadłam hot doga, już miałam zakupy. Kończąc hot doga w-, wchodziłam do następnego sklepu i dobierałam coś jeszcze. Na przykład o czekoladę, bo tam się wstydziłam jeszcze wziąć czekoladę. No, tak było. I powiem wam, że to był nieciek- nieciekawy czas w moim życiu. Ja dzisiaj wiem, dlaczego to robiłam. Miałam ogromne poczucie samotności, mimo że ja miałam znajomych i w ogóle mogłam, że tak powiem, z nich korzystać, ale czułam się bardzo taka sama ze swoimi problemami, że mimo, że tych znajomych miałam, to za bardzo nie chciałam się tymi problemami dzielić i chciałam to cierpienie zachować dla siebie, właśnie związane z samotnością. To też był taki w rodzinie ciężki czas. Moja babcia bardzo chorowała, z którą ja byłam mega związana emocjonalnie, co w ogóle też wam mówiłam w takim starym filmie o otyłości. Mnie nie było też na miejscu, ja bardzo wszystko przeżywałam. I chciałam to mieć tylko dla siebie, a w jedzeniu czułam przyjemniejsze ukojenie niż w wygadaniu się komuś. Dzisiaj to wiem, dopiero dzisiaj to wiem. I urosło to, widzicie, do takich zakupów, do takich uczt. To, to, nie, to nie jest, słuchajcie, jedyny typ ucztowania u mnie. To nie jest jedyny typ objadania się, bo tego jest oczywiście więcej, ale to na różne etapy, na różne miejsca <laughs> zamieszkania, na różne fazy przypadały różne techniki, jeżeli tak to mogę nazwać, różne style. Ja wam powiedziałam o takim jednym, co najmocniej kojarzę właśnie z uczuciem wstydu, że młoda dziewczyna, studentka, właśnie ze studencką kieszenią, a, a wędrowała po sklepach, żeby, żeby podzielić gdzieś tam swoje zakupy i, i, i móc potem usiąść z tym na spokojnie w domu. No. Moi drodzy, czy wam też towarzyszyło kiedykolwiek to uczucie wstydu? Czy znacie tę myśl właśnie, że a co, co by tutaj powiedzieć, kiedy ktoś mi patrzy w koszyk? Co by odpowiedzieć, jak mnie zagada, że o, ile chipsów, chyba będzie jakaś imprezka. Tak, tak, imprezka, a tak naprawdę to wszystko było dla nas. Dajcie znać, jeżeli oczywiście się nie wstydzicie. Ja bardzo chętnie poczytam wasze komentarze. No i nie ukrywam, że będzie mi bardzo miło, <laughs> jeżeli ktoś jeszcze się przyzna do tego problemu, bo czuję się teraz naga przed wami. Niech ktoś się rozbierze ze mną, choć jedna osoba. Kto został do końca, niech da znać. Dzisiaj nie będę tłumaczyć tych mechanizmów, nie będę się wymądrzać, po prostu chciałam wam to opowiedzieć. Widzimy się u mnie na Facebooku, na Instagramie. Pamiętajcie, żeby subskrybować. Jeżeli wam się podobał tego typu materiał, to też dajcie znać w komentarzach i zostawcie łapki w górę, czy czasami nie potrzebujecie właśnie, żebym wam się wygadała, nie mądrzyła się, tylko żebym po prostu pogadała o swoich problemach. To, to dzięki temu będę właśnie wiedzieć, żeby więcej takich treści nagrywać, a tymczasem uciekam, trzymajcie się, pa pa.